Witamy Państwa! To jest dzień, na który czekają wszyscy kibice piłkarscy. Przed nami wielki finał rozgrywek pucharowych. To spotkanie skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Napięcie na stadionie jest wprost wyczuwalne. Zapowiada się świetny mecz. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Zatem doczekaliśmy się. Przed nami wielki finał, a nic nas tak nie kręci w tym sporcie jak właśnie mecze o trofeum. Ciekawe, czy w związku z tym zobaczymy piękną grę ofensywną i festiwal bramek, czy jednak pojawi się doza kunktatorstwa, przyczajenie za podwójnymi zasiekami i trudne do oglądania piłkarskie szachy. Tak czy siak, mamy tu najlepszych zawodników całych rozgrywek. Można się więc spodziewać, że to będzie spotkanie godne finału.
Ekipa Tigres rozpocznie ten mecz w następującym składzie. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym 1-4-5-1, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
Przed nami skład drugiego z zespołów. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. To musi być gol! Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Carioca. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili, mogą zaatakować. Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
Znamy go przede wszystkim z jednego, siły fizycznej, którą naprawdę imponuje. Taki gracz to w każdej drużynie skarb, bo prawda jest taka, że w dzisiejszym futbolu motoryka, siła to nierzadko klucz do sukcesu.
Oddają piłkę.
Jest podanie w tercji ofensywnej, bramka coraz bliżej. Zablokowany ten strzał. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Czy padnie pierwsza bramka meczu? Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Spójrzmy jeszcze raz na ten strzał. Podejście do 11 metra, przymiarka i bez szans na skuteczną obronę. Dobrze wykorzystany ten rzut karny. Menedżer jest wyraźnie zły. Gonienie wyniku zawsze jest trudniejsze. Teraz będą mieli pod górkę.
No to mamy 1-0. Pizarro. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. No i strzela! Gol! Była bramka przewagi, a teraz są dwie. Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry.
Naprawdę nie spodziewałem się, że uderzy z takiej odległości i cała defensywa chyba też nie. Ależ ma kopyto.
2-0. Gramy dalej. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. No nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał wiele do życzenia.
Rafael Carioca.
Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. No i po ataku zagrożenie minęło. Sosa. Oddali piłkę przeciwnikom. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja. A mogli przegrywać już tylko jedną bramką. Trener nie ukrywa, jak bardzo jest zawiedziony.
Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Piłka znalazła Floriana Thauvin. On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Zagrywa teraz krótką. Dobra centra w szesnastkę. I ta akcja zakończona niepowodzeniem. Po dośrodkowaniu piłkę ma drużyna przeciwna. Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. Uwaga, za chwilę może być bramka. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Rafael Carioca. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Obrońcy nie bardzo kwapią się z powrotem. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo!
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Piłkarze tracą kolejną bramkę, motywację do gry i wszelkie szanse na odmianę w tym meczu. A menedżer w pełni świadomy tego, że niewiele tu pomoże.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Może się teraz rozpędzić wzdłuż linii bocznej. Sędzia kończy pierwszą połowę, a z trybun, co Państwo słyszycie, rozlegają się gwizdy. A raczej nie tylko rozlegają, ile nie słabną.
Kibice wciąż nie mogą się pogodzić z tamtym karnym, ale pretensje powinni mieć do swojej drużyny, a nie do arbitra. Poza tym jeszcze nie ma katastrofy, jest cała druga połowa na wywalczenie lepszego wyniku.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Thauvin. Nie udało się utrzymać przy piłce. Florian Thauvin. Gignac. Skutecznie teraz odbiera. Przejmują posiadanie piłki. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Jest pierwszy przy piłce. Co zrobi? Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa. Carioca. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Uwaga, może być groźnie. Tu jednak bramkarz był czujny. Dobre zachowanie, bez konsekwencji. Chwila gapiostwa zdarza się każdemu, ale na bramce? Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Reyes. Guido Pizarro. Tracą teraz piłkę, bardzo źle podał. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Głęboko w pole karne zagrywa. Słabe to było dośrodkowanie. Bramkarz bez trudu łapie. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Bardzo ładne podanie górą. Dobra sytuacja na centrę. Niegroźna ta centra. Łatwo chwyta bramkarz. Carioca. Guido Pizarro. Pizarro. Rafael Carioca. André Pierre Gignac. Mierzone dośrodkowanie w pole karne. Przejmują to dogranie, ale są pod presją. Muszą wyjaśnić sytuację. Błąd, stracona piłka. Elektroniczna tablica nie kłamie. Wchodzimy w ostatnie 5 minut meczu, którego losy, Bogiem a prawdą, są już przesądzone. Rozgląda się za możliwością dobrego zagrania. Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że śledzi sytuację na boisku. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Daleka piłka z rogu. I nie udało się teraz dojść do tego dośrodkowania. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Tylko minuta dodatkowego czasu. Jest okazja na dośrodkowanie.
I jest ostatni gwizdek, i jest ten wielki wybuch radości. Tak na płycie boiska, jak i na ławce rezerwowych, na trybunach. Kibice zerwali się z miejsc. Piłkarze z ławki wbiegli na boisko, a ci, którzy ten sukces wywalczyli na murawie, teraz wiwatują.
Wiele musieli się nawalczyć, wiele rozegrać meczów, a teraz mogą się cieszyć w pełni zasłużonym triumfem.
Niektórzy pod koniec już ledwo biegali, ale taki zastrzyk adrenaliny daje nowe siły. Proszę tylko spojrzeć, jak się cieszą. Podium już ustawione. Ustawieni też piłkarze w kolejce do wejścia. Widzicie Państwo, przestępują z nogi na nogę, pozdrawiają kibiców. Nie mogą się doczekać chwili, o której marzą wszyscy uczestnicy każdych rozgrywek.
Już stają w półkolu wokół pucharu, już kapitan szykuje się do wzniesienia trofeum w tym triumfalnym geście, który wszyscy kibice tak dobrze znają. Jeszcze chwila i tak, tak, eksplozja radości na stadionie.
Konfetti, błyskają flesze, kamerzyści starają się znaleźć jak najlepsze ujęcie. A oni skaczą, cieszą się, śpiewają. I to samo dzieje się na trybunach. Spójrzmy! Ależ to jest widok, Jacku. Biegną teraz z trofeum, by pokazać je swoim fanom.
Tak, no na pewno bez kibiców tego triumfu by nie było. To dla nich grali, to oni ich wspierali także w najtrudniejszych momentach i teraz chcą im w ten sposób podziękować. To piękny gest i naprawdę piękne chwile, ta wspólna radość. Proszę tylko spojrzeć.
I przyszła pora na zdjęcie z trofeum. Pamiątka na całe życie, Jacek.
Trudno im się teraz skupić w tym szale radości, ale za dekadę czy dwie powieszą je sobie nad kominkiem i będą czule tę chwilę wspominać.